Jeżeli zaczynamy ustawiać siewnik do siewu kukurydzy, powinniśmy na początku zacząć od ustawienia sekcji roboczych, czyli głębokości pracy siewnika. Jest to o tyle istotne, że później musimy ustawić głębokość wysiewu nawozu. Po zakończeniu tych dwóch etapów ustawiamy żądaną ilość nawozu na hektar. Robi się to na przekładni łańcuchowej. Po prostu wybieramy z tabeli odpowiednie przełożenie. W ten sposób uzyskujemy odpowiednią dawkę na hektar według zaleceń na dany region. Następnie ustawiamy na przekładni łańcuchowej odległość siewu nasion w rzędach. Też robimy to na środkowej przekładni po przestawieniu odpowiednich zębatek. Najistotniejszym ustawieniem jest pojedynkowanie nasion. Na selektorze wybieramy odpowiednie parametry. Później powtarzamy to na wszystkich sekcjach, tak żeby wszystkie nasiona były pojedynczo wysiewane. Serce całej maszyny, czyli dystrybutor wysiewający, jest bardzo specyficzny, ponieważ posiada podwójne selektory, co pozwala idealnie ustawić pojedynko na, pojedynkowanie nasion. Również zapobiega ustawianiu się nasion pod wpływem wysokiego ciśnienia wzdłuż linii selektora. Kolejnym ważnym elementem jest fakt, że tarcza wysiewająca jest napędzana od strony podciśnienia, co powoduje, że zachowuje zawsze jedną i stałą pozycję pracy i nie przesuwa się w trakcie zużywania się maszyny, czyli w kolejnych latach użytkowania. Ważnym, istotnym elementem też jest zamontowanie systemu zrzutowego nasion, co zapewnia uwalnianie nasion zawsze w tym samym miejscu, bez względu na to, jaki jest ich rodzaj. Przy ustawianiu redlic nawozowych należy pamiętać o przesunięciu ich tak, by nie szły w linii siewu nasion. Również należy pamiętać o zachowaniu głębokości siewu nawozu. Siewnik może pracować w dwóch systemach wysiewających, czyli na redlicy stopkowej i talerzowej, zarówno w części nawozowej, jak i nasiennej. Też dużą zaletą rozwiązania Delta jest posiadanie dwóch typów kółek dogniatających, dużych i małych. Jeżeli chodzi o wysiew nawozów, mamy dwa systemy zbiorników wysiewających, albo dwa razy dwieście litrów lub jeden zbiornik siedemset pięćdziesiąt, również w wersji z nadstawką. Jeżeli chodzi o zbiorniki nasienne, to jest zbiornik pięćdziesięcioczterolitrowy. Bardzo ciekawym rozwiązaniem jest znacznik hydrauliczny, który składa się do tyłu maszyny, co powoduje, że dużo łatwiej się dostać w momencie podczepiania maszyny do ciągnika. Podwójny napęd kół napędowych siewnika umożliwia zachowanie właściwej prędkości obrotowej elementów napędzających, a tym samym niezawodność i zachowanie odległości wysiewu. Nowy zagarniacz pozwala dostarczyć odpowiednią ilość ziemi, tak by koła dogniatające zagęściły ziemię i zapewniały szybkie wschody.
Poprawność ustawienia możemy łatwo sprawdzić, obserwując ślad pozostawiony przez koło. Wyraźna górka pozostawiona na śladzie świadczy o odpowiedniej ilości ziemi i właściwym zagęszczeniu rzędów siewu. W dwa tysiące piętnastym prezentujemy nowy model siewnika Delta, który przeszedł gruntowną modernizację, nie tylko estetyczną, ale i techniczną. Została zmieniona struktura ramy, tak żeby maszyna mogła być bardziej wydajna, pracować z większą ilością sekcji. Została ona skrócona, żebyśmy mogli lepiej kontrolować głębokość zasiewu. Również mamy zmieniony system kół dogniatających i regulacji selektorów. Myślę, że ta modyfikacja dwa tysiące piętnaście jest bardzo udana i przyniesie nam wielką sprzedaż.